Za tę cenę w Warszawie za trzydzieści trzy złote taka kolacyjka. Wszystkim się uszy cieszą. Polecam zapiecek. To też ciekawe, bo znajdujemy się pod restauracją na dziewiątej. Będąc w Warszawie, muszę się porządnie zastanowić, co bym zjadł konkretnego, też pewnie wam pokażę, ale interesuje mnie jeszcze jedna rzecz. Jak można tu spędzić wieczorem dobrze czas? Korzystamy z tych newsów z Zapiecka. Tutaj fajny, popatrz, to jeszcze tylko chodzi, fajna reklama. Jest, tak. A my skorzystamy z tych najlepszych krokietów, bo jak kojarzę ich tam od różnych osób na TikToku, że to jest bardzo polecana knajpa. Jest nawet góralskie danie kwaśnica, yy, do tego te krokiety, jest podawana też jakaś golonka. Także my spróbujemy jednego smaku, a co będzie z tym, zobaczymy za chwilę. Dziękuję. Polecałem tą, tą, tą restaurację, jesteśmy z Dolnego Śląska, prawda, że dobre? Zastanawia też jedna rzecz, bo jestem chyba na jakimś rynku. A nie, nie wiem, czy mógłbym to dla was pominąć, chociaż wolałbym raczej nie, żebyście później byli źli na mnie.
Nie ten kurwa pilot wziął, od nowa wyszukił kanały, kurwa, i ja pierdolę się tu spierdolę. Ej.
Na, na, na Warszawie w Zapiecku zakupiliśmy przed chwilą właśnie te krokieciki słynne cztery. Cena trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt. Do tego trzy sosy pani nam dała, żurawinka, jakiś czosnkowy, jakiś keczupek. I muszę wam przyznać, że to jest naprawdę zajebiste. A ja bym chciał, aby was więcej osób zostawiało jakieś y, lajki pod tymi filmami, abym ja mógł dla was ich więcej robić.